Hej, słuchajcie, właśnie sobie już tutaj kasowałam status, żeby napisać, że nagrywam, bo chciałam nagrać filmik, a tu nagle przychodzi mi pozdro od skrzypaczki, także bardzo, bardzo Ci dziękuję i naprawdę mega dzięki, super. Boże, ja myślałam, on sobie jaja robi, bo napisała status, kto chce pozdro, bo napisałam, że ja. Boże, dziękuję. Dobra, um, ja przyjmę oczywiście, że nagrywam, no bo jakby inaczej. Boże. Okej, teraz sobie tak tu wyjdę, żeby w ogóle ktokolwiek... Aha, tu była, dobra. Myślę, że nagrywam. Oj. O, jesteś moim najlepszym przyjacielem, ale... Hmm. Dobra, ciebie nie znam, więc trudno. I super ziomek lol mnie zaprosił do znajomych. Hmm, właśnie od trzeciego przyjmuję, ale niestety mam limit, więc musisz poczekać. Czemu nikt nie zareagował, że będzie na YouTubie? Ale to jest on taki ładny? Ale, ale beka. Ale jakim... Ale... Okej. Okay. Jingle bells, jingle... Może ja przepraszam, ale ja cały czas śpiewam Jingle Bells Michaela, Michela Bublé. Po prostu kocham piosenkę. Yy, pozdrawiam Carly and nawias i macie chyba zapraszać, bo napisała tę swoją nazwę, więc jeżeli macie ochotę i nie macie limitu, to możecie ją zaprosić. I jak ona to zrobiła, że ma na tej nodze to? Dobra, nie wiem, nieważne. E, przykro mi, Carly, ale mamy limit.
Okej, nie wiem, co będziemy robić. Boże. Popatrzcie się. <clears throat> Chyba jeszcze nigdy nie miałam tylu zaproszeń na raz. Po prostu to w dodatku wszyscy mają taki poziom, żeby ich przyjąć. O, no proszę. Następna. Fan... Pre, y, pozdrawiam M S P Wika dwa tysiące pięć. Jak to osiem? sześć, siedem, osiem, no. I mam już kilka prezentów, które będę otwierać w Wigilię. Do mojej Movie Star, jak widać, też przyszedł Mikołaj. Tak? Przyszedł Mikołaj? No, przyszedł Mikołaj. I dopiero ich trudno mogę je otworzyć. Pozdrawiam dwa... Pozdrawiam Malina trzy cztery dwa trzy cztery jeden. Pozdrawiam. Dobra, będę na końcu pozdrawiała. Tak się nie da. Dobra. O, nie chcę jej otworzyć. Nie jest to mi z listy życzeń. Ale niech będzie. <laughs> Dobra, nie wiem. W ogóle głowa mnie boli, bo mam takiego dziwnego foka. Mam dziwnego foka na głowie, tak dobrze słyszycie? E, czekajcie, zaraz będzie cięcie, to wam pokażę, co ja mam na głowie. Znaczy, nie pokażę wam się, tylko na necie znajdę. Dobra, już jestem i to jest coś takiego, znaczy, no, no to jest taki tutaj bekę i to mi się strasznie, kok samuraja to się nazywa? Tak czy siak to mi się strasznie wbija w głowę. Tylko że u mnie to właśnie bardziej tak wygląda, bo ja się nie umiem czesać. A co to za fryzurka jakaś fajna? Ej, to jest fajne, mi się to podoba bardzo. Tak, robię kitkę, biorę włosy, daję gumkę. I, i tu mam wtedy rozpuszczone. I robię koka. Dobra, nie wiem, jak to zrobić. I chyba nawet nie będę tego robić. Dobra, wróćmy więc do może Movie Star Planet. I teraz tak. Nie wiem, co będziemy dzisiaj kompletnie robić, bo nagrywam dzisiaj trzeci odcinek. Chyba. Chyba że nie. Yy, nagrywam raz, dwa. Drugi odcinek. Trzeci, no tak. No to już dwa odcinki nagrywam. Ogółem. Yy, I tak.
Ogólnie dostanę na święta e, Simsy czwórkę, mam trójkę, ale nie na moim komputerze, tylko na takim komputerze, wiecie, to jest tak jakby stoi w salonie stacjonarny, tu w salonie tam tam ktoś siedzi, jak mama, albo coś i wiecie, tak głupio nagrywać. E, I po prostu tam jest zainstalowane Sims, nie chcę się ich tu instalować. Mam tyle kas, ej, ej, mogę sobie coś kupić. Animkę, mam mało animek i nie mam takiej świątecznej. O, tą bym mogła kupić, ale mm, jestem V I P. No trudno. E, a czy ja to mówiłam? Kurde, zapomniałam. Aha, i nie chcę się instalować, no i wiecie jak to jest. Więc teraz jak dostanę Sims czwórkę, to będę nagrywać. Tak, tak myślę bynajmniej. To jest na pierwszym miejscu. W sumie nawet na to stać, ale średnio mi się podoba. Kurczę, nie mam pojęcia. I to jest też spoko. Ale dużo mnie kosztuje. To mają wszyscy, coś klepana jest. Tak to nazwę. Chociaż czego ja się spodziewam, jestem w top. Dobra, dam jej prezenta, bo mi dała. Tak? Ona mi... Czekaj, muszę sprawdzić, bo ja nie daję za nic prezentu. No chyba że jakoś do odcinka potrzebuję. Tak, ona mi dała prezent, więc ja też tobie dam. Hmm. To chyba są włosy. To tobie dam taką łapkę. Bo nie wiem co. No, czym ja byłam? Aha, na kupowaniu animek. No i właśnie tak, nagrywała The Sims cztery. W ogóle napiszcie mi, czy takie coś się przyjmie, bo jeżeli wy nie macie ochoty w ogóle ich oglądania, to dla mnie to nie będzie problem po prostu grać sobie, a nie nagrywać tego. No, więc tak. O, to jest to moja super animka z kubkiem. To jest taka super. Ta mi się nie podoba w ogóle, a tak dużo osób ją ma. Ta jest genialna, ale hmm. Ale też mnie stać oczywiście. No, tu jest coś do niego. A, to jest to.
Ale... Kurde, to jest też fajne, ale czy mi się przyda taka animka? Może do jakiegoś filmu? O, tu też jakaś tania. Co to jest? Ta animka mi się nigdy nie podobała. Wszyscy ją mają, a ja jej nie, bo ona jest po prostu brzydka jakaś taka. Nie podoba mi się. No to jest spoko. A może taką sobie kupię? Albo nie, będę tańczyć z bałwanem. Tak, nie, a zostanę głupia. To mi się nie podoba. Ewentualnie ta. Chociaż jest droga, czy jak na animkę to taka ten. Spoko jest. Co to za taka tania animka? Hey everybody, let's create a better internet together. O Boże. To jest słaba. Hmm. Nie wiem. Hey everybody, let's create better internet together. Oh my gosh. Boże, to jest głupia. Takie sikanie w lesie. <laughs> Nie wiem, mi się to tak jakoś kojarzy. O, ta jest ładna, to jest fajna, ale, ale droga. Znaczy nie jest droga, ale ma mało pieniążków. Hmm. Ta mi się bardzo podobała, ale wiecie co, chyba ostatnia strona i już jedenaście. Dobra. Z komentarza. Dobra, w tym odcinku koniecznie muszę jakąś animkę kupić. I chyba dobra, niech będzie ta ławka, albo... Mm, kurczę, teraz nie wiem, czy ławka, czy kocyk. Czy ten bałwan. Hmm. A to, a to jest to. To nie wiem. To... Obie są spoko.
Ale kupię tą tańszą. Tu jest. Ej, dosłownie tyle miałam. Przed... Aha, bo dostałam pozdro pięćset. No i no. Teraz trzeba zmienić oczywiście animkę i to będzie w pozy. Nie? Ej. O, w podstawowych? No dobra, niech będzie i w podstawowych. No, bardzo fajnie wygląda na statusie, bo tak się akurat mieści równo z tym. Także fajnie, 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 tak fajnie. Będzie fajnie. Ona podrosła swojego zwierzaka. A ja jakiego bym zwierzaka chciała podrosnąć? Tak bym chciała podrosnąć. Jak będzie wyglądał? What? Aha, bo zmieniam animkę. A właśnie. Została mi minuta nagrywania, bo jako piętnaście mogę, więc będę teraz pozdrawiać. Pozdrawiam Foxy Nawias, która w każdym odcinku mówi hej, ty. Widzicie? Pozdrawiam Klaudusia X D wykrzyknik. Pozdrawiam Wiktoria trzynaście zero cztery dwa tysiące pięć. Pozdrawiam Malina trzy cztery dwa trzy cztery jeden dwa jeden siedem pięć trzy cztery. Pozdrawiam dwa dwa trzy Wiktoria dwa dwa trzy. Pozdrawiam M S P Wika dwa tysiące piętnaście, Skrzypaczka pięćdziesiąt dwa. I to tyle. No. Więc do zobaczenia w następnym odcinku i pa pa.